Yo, z tej strony 2high, jesteśmy na CSGO Skinsie, na którym jak widzicie mam 22 tysiące w balansie, oczywiście z kodzikiem 2high 10% bonusu darmowe 2 zł 10 groszy. Na doładowanie strony dużo metod płatności, jak widzicie karty, skiny, przelewy, bliki. Jest wszystko, czego dusza potrzebuje. Zen, Google Pay, Apple Pay, dosłownie cokolwiek chcecie. Oczywiście używając mojego kodu i doładując za dyszkę do wygrania Huntsman Knife Night, Falchion Knife Black Laminate, przepiękne skiny, wystarczy doładować za dychę. Piękna sprawa. No i mamy 22 kable. Naprawdę dużo. Jak widzieliście ostatni film, no to zaspoileruję. Poleciał Howl. Poleciał Howl. Co prawda nie mi, ale w mojej bitwie, w którym był tryb shared, więc Howl to Howl. <laughs> Dogoniliśmy go, złapaliśmy. A tu od razu na start przepiękny profit. Sprzedajmy to, wejdźmy w Case Battle. Spójrzmy, co tutaj chłopaki dla nas gotują. Oj, nikt nic ciekawego nie stworzył tak naprawdę, ale wejdźmy sobie w to. Oj, zdążyłem. 15 skrzyniek, 524 zł. Judge Sharp i samo Body Mili. Tryb shared, więc tutaj nie ma co się przejmować wygraną ewentualną. Dzielimy. Znaczy ewentualną. Na pewno coś wygramy. A ile, to się okaże. No i wszystko dzielimy między siebie, więc to też jest przepiękna sprawa. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że będzie jak najwięcej do podzielenia. No i czym więcej podzielimy, tym lepiej dla nas. Bo w sumie dla każdego, bo pieniądz to pieniądz. You know what I mean, bro. Okej. 10 skrzynek, 10 skrzynek, 10 skrzynek. 9, jak na razie nikt nic nie dropnął, bo mamy grosze. No dobra, ja mam tam 111, ale to są grosze tak naprawdę przy tym, jak zapłaciliśmy razem wszyscy za bitwę dwa kable. No to wiesz jak jest, wiesz jak jest G, wiesz jak jest mordo. Okej. 111,38, okej, Body samo ma 140, ale still zapłaciliśmy za bitwę 524 zł. Ojej, ojej, oj. Cztery skrzynki. Może coś teraz się urodzi z tej ostatniej skrzynki. Mam nadzieję, że poleci komuś koska. Będziemy mieli czym się podzielić, ale no nie wygląda to na to, jakby miał lecieć nam profit. Jakbyśmy mieli miażdżyć kokosem. No i co? Ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka decyduje. Ile tu mamy procent? 1. No i nikt nic nie dropi. Jest jak jest, jest jak jest. Dostajemy grosze. 154 zł, a wydaliśmy 524. Oczywiście dostajemy tokeny eventowe. Tokeny eventowe można wymienić sobie tutaj. Można otworzyć po prostu skrzynki, dostać tokeny eventowe. Mienić w królu wzgórza na miejsce w rankingu, pożyczać skina. Można strzelać do beczki, dostawać skina. A w sumie wydajemy wszystko. 50, ok, 57. Uff. Okej, okidoki, hoki poki. Przepiękne glowce. Dajmy sobie tutaj 3, 9, 3, 8, 4, zapłaćmy. I co mamy? I mamy 71 zł. W Exchange oczywiście można wymienić sobie na przykład jeden, drugi skin na jeden inny, parę innych. Jest dużo opcji. Jak dostajecie cashback, to leci do Was Do was hajs. No jak widzicie, tutaj po odebraniu przedmiotu nie powinieneś cofać ochronionej wymiany. Jeśli możesz już to zrobić, to zapoznaj się z nową sekcją na temat w naszym regulaminie. Zapraszam serdecznie do czytania. Po każdej bitwie również dostajecie tokeny. Tokeny możecie wymienić w sklepie bitwy skrzynek na nagrody. Jak widzicie, już mam tutaj kostkę zagwarantowaną, ale ja sobie lubię kumulować, zbierać, bo wiem, że są ciężkie sytuacje czasami. Ja lubię grać ryzykownie i przydaje się zostawić taki cashback, odebrać w trudnej sytuacji, no i móc to wydać. Ok, lecimy. 14-15 skrzynek właściwie. No w sumie dobra, 14 i kleimy tutaj to. Kleimy 40 zł 7 groszy. Okidoki. Okej, 172, mamy 1915 w bitwie. Ważne jest to, żebyśmy my wygrali jak najwięcej, a nasz przeciwnik, przybylak, jak najmniej. No dobra, nie jak najmniej, ale żebyśmy my z nim wygrali i żeby nam oddał swoje pieniążki, więc może dlatego nie jak najmniej, ale mniej od nas. Wiecie, o co chodzi, żeby wygrać i mieć przyjemny, przyjemny pieniądz z tego, bo wydaliśmy 1915 na bitwę i tak naprawdę, jak na razie, zwracają nam się pestki, że tak powiem, pestki, pestunie. <laughs> No bo 400 zł niecałe, on dostaje 300, mamy 1915 w bitwie. Wiesz, o co chodzi, mordo, wiesz, o co chodzi, wiesz, jaki temat jest grany, jaki jest klejony. Okej, już myślałem, że kosa mu poleci, bo jak widzieliście, mogła polecieć, złoty itemek. Nam poleci? Nie, nie, nie. Kumisio Dragon, okej, z 715, no nadal nas nie ustawia ta bitwa. Nawet jeżeli ją wygramy, to to nie jest profit, to jest dość duża strata, więc okej. Boli, boli, boli serce, jak to widzę, więc z tym wynikiem, no niestety, niestety kończymy. 1885 nie jest to duża strata, ale na pewno nie było warto ryzykować. Oczywiście z kodzikiem tutaj darmowe 10% do doładowania, 2 zł 10 groszy. No i to było na tyle. Do następnego. Yo!